Witam, tu MaGda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. O tej porze roku sałatki po prostu wzywają, prawda? Kiedy widzimy te warzywa pachnące na targach czy nawet w sklepach, to po prostu chce się je kupować po to, żeby przygotować z nich jakąś świeżą, chrupiącą sałatkę. Dzisiaj jedna z takich sałatek, zielona sałatka na bazie cukinii i szpinaku. Przepyszna, zdecydowana w smaku, chrupiąca, z jędrnych warzyw. Naprawdę coś wspaniałego. Ja gorąco i z przekonaniem polecam. Jeśli zechcecie ją zrobić, to przepis i składniki podaję jak zawsze na www.skutecznie.tv. A teraz zapraszam do filmiku, w którym pokażę, jak rzeczywiście szybko można ją przygotować. Zapraszam. Dzisiaj bardzo prosta sałatka na bazie młodego szpinaku. Mam tutaj dwie garście liści szpinaku. One już są umyte i osuszone. Za chwileczkę będę szykować kolejne składniki, a liście odkładam na bok. Zatem jedna papryka, pokroję ją w krążki, tak jak do sałatki greckiej. Zatem gniazdka nasienne muszę wykroić tak, żeby nie przekrawać jej na pół. Teraz młoda cukinia, ponieważ jest młoda, to ona nie ma pestek, tylko taki miękki miąższ i delikatną skórkę. Niestety jest gruba w przekroju, więc myślę, że przekroję ją w plaster na pół. Gdyby była taka fajna, cienka na całej długości, to po prostu pokroiłabym ją w cienkie plastry. Kroję ostrym nożem lub szatkownicą, według uznania. Nie za dużo, nie zużywam całej, tak proporcjonalnie do ilości szpinaku, to jest porcja na jedną osobę i wszystkie składniki mają się w niej rozłożyć równomiernie. Teraz pół małej cebuli. Ja biorę czerwoną o takim niezbyt ostrym smaku i kroję ją w półtalarki lub w piórka. I czas szykować dressing do dużej miski, takiej, w której będę mogła swobodnie wymieszać wszystkie składniki. Dodaję jedną łyżeczkę ostrej musztardy, ja biorę Dijon, łyżkę dobrej oliwy z oliwek i pół łyżki bądź jedną łyżeczkę, jak kto woli, ciemnego sosu balsamicznego. Ła. Tak wiem, łatwiej by się to robiło w mniejszym naczyniu, ale ja nie chcę brudzić kolejnego naczynia. Pachnie przyjemnie. Czas na coś kwaśnego, czyli sok z cytryny.
Kulam ją, żeby była bardziej soczysta. I dodaję mniej więcej łyżkę soku z cytryny, oczywiście bez pestek. Solidna szczypta soli, pieprz ziołowy, no może 1/4 łyżeczki. Sosik zrobił się taki jakby brudny, ale pachnie przepięknie i jest bardzo smaczny. I teraz dodaję tutaj przygotowane wcześniej składniki i delikatnie je mieszam, obtaczając je dokładnie w sosie. Rewelacja. I to w zasadzie wszystko. Na koniec trzeba zwieńczyć dzieło. Dodaję kilka czarnych oliwek, jakiejś dobrej jakości. Pamiętajcie, żeby za bardzo tej sałatki nie solić, dlatego że musztarda ma dość zdecydowany smak. I jeśli nie lubicie takich ostrych, zdecydowanych smaków, to dajcie też troszkę mniej soku z cytryny. Ja dodałam takie proporcje, jakie mi odpowiadają, ale podpowiadam tym, którzy nie lubią zdecydowanych smaków, jakie są alternatywy. Na koniec łyżka lub dwie łuskanych pestek dyni i zielona sałatka gotowa. Coś wspaniałego, już nie mogę doczekać się, kiedy ją podam. To też szybko kończę filmik. Zachęcam do jej przygotowania. Jak sami widzieliście, jest prosta i szybka, a do tego bardzo smaczna i jest świetnym dodatkiem do dań mięsnych, do ryb, czy też po prostu do kromki pieczywa. Gorąco zachęcam.